Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Do roztworu chromu 3 dodano kroplami rozcieńczony roztwór wodorotlenku sodu. Zaobserwowano strącanie się szaro-niebieskiego, galaretowatego osadu, który rozpuścił się po dodaniu kolejnej kropli roztworu wodorotlenku sodu. I podpunkt A. Napisz równanie reakcji strącania w formie cząsteczkowej oraz jonowej skróconej. Następnie napisz w formie cząsteczkowej oraz skróconej jonowej równanie reakcji chemicznej, która zaszła podczas dodawania kolejnej kropli roztworu wodorotlenku sodu. I mamy tu również wskazówkę. Przyjmij założenie, że ilość dodanego wodorotlenku sodu pozwoliła otrzymać związek kompleksowy o liczbie koordynacyjnej 6, to znaczy, że my tam mamy grupę OH6. Dobra, zaczynamy od początku, czyli od podpunktu A. I mamy do roztworu chromu 3, chlorku 3 i będziemy mieć Cr o wartościowości 3, Cl. Dodano rozcieńczony roztwór wodorotlenku sodu, czyli Na. I tutaj mamy stałą rzecz, jaką jest reakcja wymiany. To oznacza, że chrom łączy nam się z grupą OH, przez co wytrąca nam się osad, czyli wodorotlenek nierozpuszczalny w wodzie. Grupa OH ma wartościowość 1. Tutaj mamy tą trójkę. Dajemy strzałkę w dół, że to jest osad. No a sód łączy nam się z chlorem, tworząc chlorek sodu, czyli sól. Z tej strony mamy 3 chlory, tu jest 1, dajemy trójkę, tym samym zwiększamy ilość sodu, tutaj dajemy trójkę i znów tym samym zwiększając ilość tlenu i wodoru, ale tu już mamy ich po 3, zatem wszystko nam się zgadza. Przechodzimy do formy jonowej, a potem zrobimy skróconą i zgodnie z wartościowościami. 3+, tutaj tą trójkę wyrzucamy do przodu, Cl minus 3 plusy, 3 minusy, jest związek elektrycznie obojętny. Natomiast ten współczynnik stechiometryczny dotyczy zarówno sodu, jak i grupy OH. Zgodnie z wartościowościami. Jeżeli mamy związek, który jest nierozpuszczalny w wodzie, to nie robimy jego dysocjacji jonowej, no bo się nie rozpuszcza w wodzie. I tutaj Zapis skrócony jonowy polega na tym, że skracamy z jednej i z drugiej strony te same rzeczy. I co my tu otrzymujemy? Cr3+ plus 3OH minus otrzymujemy CrOH3 osad. Podpunkt B. Napisz w formie cząsteczkowej oraz skróconej jonowej równanie reakcji chemicznej, która zaszła podczas dodawania kolejnej kropli. Czyli my mamy już to. I dodajemy kolejne krople, czyli ponownie NaOH. I wiemy, że ma nam się utworzyć związek kompleksowy o liczbie koordynacyjnej 6, czyli mamy tutaj 6OH. To jest ważne, bo nam tutaj narzucili ten związek. Dlaczego? Otóż najpierw zapiszemy poprawną odpowiedź do tego zadania z uwzględnieniem wskazówki, a potem bez uwzględnienia wskazówki, że mamy. W związku kompleksowym pierwszy metal jest pochodzenia z zasady, potem jest nawias kwadratowy, ten metal, no i grupa koordynacyjna 6, czyli z OH 6, zamykamy. I co my tutaj zauważamy, że będziemy mieć jeszcze z chromu 3. Hop. Zatem tutaj dajemy trójkę, no i widzimy, że są tutaj 3 wodory, kolejne 3 wodory, tu jest 6 wodorów, wszystko nam się zgadza. No i do tego będziemy robić zapis skrócony jonowy, ale moglibyśmy tutaj otrzymać Na, Cr, OH 4. I wtedy byłoby to poprawne, ponieważ mamy tutaj pierwiastek chemiczny o wartościowości 3. To wtedy mamy dwa produkty tej reakcji i wtedy po prostu nie dajemy tutaj tej trójki. No i zwróćcie uwagę, że jest jeden sód, jeden sód, tu są 4 wodory, no 4 wodory, jeden chrom, jeden chrom. Wszystko nam się zgadza. Tutaj wracamy do tej trójki, a to gumujemy. Chcę, żebyście wiedzieli, że właśnie mogą tutaj powstać dwa produkty, ale przez wskazówkę oni nam narzucili, który produkt ma to być. Dobra, no to teraz lecimy tutaj zapis jonowy, potem jonowy skrócony. Tego w dalszym ciągu nie rozbijamy. Z tej strony raczej nie wpisujemy strzałki do dołu, więc ja ją usunę, żeby to na pewno było poprawne. Tutaj sobie rozbijamy zgodnie z wartościowościami.
Tą trójkę wyrzucamy przed Na. I zwróćcie uwagę, że tu mamy 3 plusy. To żeby ten związek był elektrycznie obojętny, Cr, OH 6 razy wzięte, musi mieć 3 minus. 3 plusy, 3 minusy, 3 minus 3 to 0. Jest elektrycznie obojętny. I z tej strony wykreślamy tylko to. Zatem zapis jonowy skrócony ma taką formę. No i mamy to. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.